Witam Państwa. Oto zaczynamy nowy sezon kanału EugeniuszOrlowNews. Kolejna próba. Może tym razem będziemy się spotykali częściej. Kto to wie. Wczoraj miałem przyjemność być na spotkaniu Fundacji Spełnionych Marzeń. W ramach tego pod tytułem Piękne nasze życie można było zobaczyć prezentację nowych pokazów modowy Łukasza Jemioły, absolwenta ASP w Łodzi, Wydziału Tkaniny i Ubioru, laureata wielu nagród najważniejszych konkursów dla projektantów. No i żeby byłoby ciekawiej, w pokazie uczestniczyły pacjentki oddziału onkologicznego Instytutu Matki i Dziecka. Szlachetna sprawa. Dobrze, że nasi artyści, nasi kreatorzy mody biorą udział w takich przedsięwzięciach zaszczytnych, szczytnych. Cóż dodać. Możecie to Państwo zobaczyć szczególnie w tych kreacjach na nowej telewizji.pl. A co ponadto było? No, jak zwykle, licytacja na rzecz fundacji. Szlachetna to sprawa. A ponieważ nie widzieliśmy się tak długo, spójrzcie Państwo na nasze realizacje, które było w ostatnich miesiącach na nowej telewizji.pl. Zebrało się tego sporo. Spójrzcie Państwo również na nowe radio internetowe. To jest kreacja niektórych realizacji wideo i audio moich piosenek, bardzo różnych. Mam nadzieję, że z miesiąca na miesiąc ich będzie więcej. Oglądajcie Państwo, przekazujcie Państwo. Cóż więcej? No, przydałoby się wiele więcej, no ale jest to, co jest. Tyle na razie. Dziękuję Państwu. Mam nadzieję, że w najbliższych dniach spotkamy się znowu. Dziękuję.